Finlandyzacji. I taka rola przypada naszemu nieszczęśliwemu krajowi w ramach strategicznego partnerstwa NATO-Rosja. W tym sensie rzeczywiście NATO niczego nie chroni, tylko nas popycha. Słuchajcie, musicie tutaj się zgodzić na status bliskiej zagranicy. I to jest zgodne z tym, i ten mechanizm jest zgodny z tym, co jeszcze w 1987 roku powiedział minister spraw zagranicznych Związku Radzieckiego Edward Szewardnadze. Edward Szewardnadze na spotkaniu ministrów spraw zagranicznych OBWE w Wiedniu został zapytany przez dziennikarzy, co Związek Radziecki sądzi na temat ewentualnego zjednoczenia Niemiec. Bo już tak się mówiło o tym. I on ku zaskoczeniu tych pytających, którzy się spodziewali, że on powie, że nigdy tam w życiu w ogóle nie, powiedział, Związek Radziecki właściwie nie ma nic przeciwko temu. Jeden tylko warunek, że między zjednoczonymi Niemcami a Związkiem Radzieckim zostanie utworzona strefa buforowa. Strefa buforowa to jest obszar rozbrojony i pozbawiony przemysłu ciężkiego. No to przecież tak jest.
I to mamy.
I zlikwidowali. Tak już jest zrobione.
Wszystko, jak to mówią gitowcy, wszystko gra i koliduje. Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Tak, ten pan czy nie? Tak?
Nie, tak.
Okej. Dziękuję bardzo. Mateusz Bączek, Koło Naukowe Politologów. W dniu jutrzejszym mamy przyjemność gościć pana redaktora u nas. Ale głośniej mogę, tak? Ale temat prelekcji troszeczkę inny, dlatego dzisiaj chciałbym zadać to pytanie. Otóż chciałbym wrócić do wspomnianego pana Arabskiego. Jak pan redaktor trafnie zauważył, czasem nasi przywódcy pod wpływem jakichś emocji, czasem coś powiedzą, może nie do końca przemyślą to do kamery. I parę tygodni temu, gdy nasz premier wracał z negocjacji w sprawie budżetu, tak mu się zdarzyło powiedzieć do kamery, że ciężko tam negocjowali, że jest przyzwyczajony przynajmniej raz dziennie zmieniać koszulę, że mało spał i tam go dziennikarz zapytał dlaczego. A bo my w naszym przedstawicielstwie mamy tam miejsce, ale właśnie pan Arabski zajął moją kanapę. No i tak dziennikarze się troszeczkę zdziwili, a drugi zapytał, czy pan gdzieś indziej się położył, panie premierze? Nie, bo strasznie chrapał. Także kim on tak naprawdę jest i tak, i jaki, można jakoś to związać też jego z uczestnictwem związanym z katastrofą smoleńską.
No drobiazg, ale pouczający. Tak.
Jak pan to widzi?
Proszę Państwa, to nas naprowadza taki drobiazg, ale świadczący o tym, że prawdziwa hierarchia może być zupełnie inna niż hierarchia formalna, wynikająca z przyporządkowania konstytucyjnego. Tak już się w Polsce zresztą zdarzało. Stanisław Mikołajczyk, który był wicepremierem w latach 40., Napisał książkę pod tytułem Gwałt na Polsce, której tam swoje...
Polska zgwałcona, tak.
Polska zgwałcona, Gwałt na Polsce też to pod tym tytułem funkcjonuje. I tam podaje między innymi taką informację, jaka jest prawdziwa hierarchia w polskim rządzie. I pisze tak, że taką pierwszą osobą w tajnym rządzie polskim używa nazwiska generał Malinow, ale to wiadomo, że chodzi o generała Iwana Sierowa. Wiadomo, że to jest pierwsza osoba. Generał NKWD Iwan Sierow. Drugą osobą w tym prawdziwym rządzie, w hierarchii prawdziwej, to był szef NKWD w ambasadzie rosyjskiej, sowieckiej w Warszawie. Trzecią osobą był ambasador Lebiediew, a czwartą osobą był Jakub Berman, który formalnie był bardzo niskiej rangi wiceministrem, ale w faktycznej hierarchii był na czwartym miejscu jeszcze przed Bolesławem Bierutem, prezydentem, i przed premierem Osóbką Morawskim.
Tak jest.
I oczywiście przed wicepremierem Mikołajczykiem i tak dalej. Także nic nowego się nie dzieje, to wszystko już było. Jeżeli Tomasz Arabski zajmuje kanapę premierowi Tuskowi i w ogóle nie przychodzi mu do głowy, żeby się podnieść i zrobić swojemu szefowi miejsce, no to z całą pewnością to jest poszlaka, że on też wie, że w hierarchii prawdziwej zajmuje miejsce wyższe, że pan premier Tusk może się przespać, jeśli chce, najwyżej pod kanapą, ale nie na kanapie, tam gdzie on śpi. I tak jak to Dyzma mówił, wstać, kiedy ja stoję. <laughs> I tak to jest. Więc oczywiście tak może być. Jeszcze dodam do tego, pan premier Tusk niedawno rozmawiał z panem ministrem Gowinem. Przedmiotem tej rozmowy miało być, czy pan minister Gowin ma pozostać ministrem, czy nie.
Widziałem.
Otóż charakterystyczne jest, niech państwo zwracają uwagę na takie drobiazgi, jak to, kto chrapie na kanapie. Otóż premier Tusk rozmawiał z ministrem Gowinem, ale nie zakomunikował mu podczas tej rozmowy na zakończenie: panie Gowin, zostaje pan na stanowisku ministra, czy tam nie zostaje pan, tylko przerwa, ta rozmowa się zakończyła bez konkluzji, po czym pan premier Tusk gdzieś pojechał i dopiero jak stamtąd wrócił, to dopiero panu ministrowi Gowinowi powiedział, że zostaje na stanowisku.
Na lotnisku. A to na lotnisku mu to powiedział.
Otóż musiał zasięgnąć informacji starszych i mądrzejszych, którzy, słuchajcie, no tak mi tu ten Gowin powiedział, to co, jaki jest rozkaz? No to zostawcie Tusk tego Gowina na razie.
Prawda? No tak to wygląda. Proszę bardzo.
Twierdzi pan, że punkt ciężkości władzy jest poza konstytucyjnymi organami. Zatem jaki jest w ogóle sens chodzić na wybory? Czy jest jakikolwiek?
No, mój kolega Janusz Minke twierdzi, że gdyby wybory rzeczywiście mogły coś zmienić, to już dawno byłyby zakazane. Ale chyba sam do końca w to nie wierzy, bo w każdych wyborach kandyduje.
On startuje od nich.
Więc, ale to być może, że to takie przyzwyczajenie, w taki nałóg wpadł, że musi kandydować. Wie pan, już powiedziałem, że najistotniejszym przedsięwzięciem, jeśli chodzi o wybory, jest przygotowanie wyborcom właściwej alternatywy, żeby bez względu na to, kto wygra wybory, wybory były wygrane. I proszę zwrócić uwagę, że mimo iż na przestrzeni ostatnich 22 lat zmieniło się wiele rządów o przeciwstawnych orientacjach politycznych, to model kapitalizmu kompradorskiego nawet nie drgnął. Nawet nie drgnął.
A ta zasada 2005-2007 też była zachowana?
Tak, znaczy myślę, że
Nie o kompradorskich wydarzeniach chodzi, tylko że wygrane z każdej strony.
tak, więc myślę, że w zasadzie tak, tylko, bo przypomnę Państwu, co się działo. Ledwo tylko Jan Paweł II zamknął oczy. Natychmiast się rozpoczęła kampania wyborcza w mediach. I co nam w tej kampanii wyborczej, jaki był przekaz? Że wybory ma wygrać Platforma Obywatelska, po czym ma utworzyć koalicję z Prawem i Sprawiedliwością. Tak było? Tak było. No i na miesiąc przed wyborami do kampanii wyborczej włączyło się Radio Maryja i Telewizja Trwam. I wszystko się zgadzało, tak jak w Radio Erewań, tyle tylko, że wybory wygrało Prawo i Sprawiedliwość, a nie Platforma Obywatelska. Ale ciekawe, że Platforma Obywatelska zachowywała się tak, jakby to ona wygrała wybory. Że no tutaj jak tam ludzie głosowali, to głosowali, a przecież inaczej było umówione. Przecież to my wygraliśmy wybory tak naprawdę, tam co tam głosują, to już nieważne, już się odbyło, już się wyfikali wszyscy, prawda?
Co tam dziś, tak?
Ale myśmy wygrali wybory i teraz, i przecież były negocjacje przed kamerami telewizyjnymi, jak tu tę koalicję utworzyć i o co się to wszystko rozbiło.
O MSW.
Przypominam.
O siłowe resorty.
Kto ma kontrolować, jak to się nazywało, tajne służby?
Tak.
Otóż jakie tam kontrolować? O tym nie ma mowy.
Kto ma być transmisją tajnych służb do konstytucyjnych organów państwa? Bo partia, która będzie tłumaczyła, jaki rozkaz jest, no to ta ma pozycję nadrzędną i tu się nie mogli pogodzić, bo tutaj było rzeczywisty okruszek władzy. Tu był prawdziwy okruszek władzy. I tego prawdziwego okruszka władzy, bo reszta to były takie zewnętrzne znamiona, tam te siedzenia, gabinety, cygarety i tak dalej. To dobrze tam, ale tu prawdziwy okruszek władzy był. I tego ani jedna partia, ani druga nie chciała oddać. Bo to rzeczywiście było coś.
No tak wygrała, to jak mogła oddać?
Tak, został utworzony mniejszościowy rząd pana Marcinkiewicza, obecnie w ośrodku myśli państwowej.
No w końcu tak.
Prawda? Pan Marcinkiewicz jest, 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 prawda? Tego. No i co się stało? Otóż natychmiast w listopadzie jeszcze do pana premiera Marcinkiewicza przyszedł ambasador Izraela w Warszawie i kategorycznie zażądał od niego w bardzo ostrej formie zrobienia porządku z Radiem Maryja.
Z Radiem Maryja, tak.
No i to się zaczęło, to ta wojna się zaczęła. Ciekawa rzecz, że w tej wojnie również, do tej wojny również nie tylko Gazeta Wyborcza i tam środowisko żydowskie się włączyło, to oczywiście i tam bezpieczniackie i tak dalej, ale nawet kiedy już się zmienił premier, to znaczy premierem został pan Jarosław Kaczyński, to pan Jarosław Kaczyński też próbował ciąć po skrzydłach. Tylko zorientował się, że lepiej nie. Że lepiej nie, ale przecież taki był nieprzyjemny zgrzyt w postaci tego zaproszenia, jakie pani Maria Kaczyńska na Dzień Kobiet wystosowała do różnych kobiet. Otóż to środowisko Radia Maryja, dzięki któremu jednak pan prezydent został prezydentem, zostało ostentacyjnie pominięte. Ostentacyjnie pominięte. No i to zostało zauważone.
No to myśli pan, że to Maria, nie Junczykowa?
Proszę?
Nie Junczyk...
Proszę pana, nie wierzę w takie rzeczy, żeby pani Junczyk-Ziomecka mogła dyktować pani prezydentowej, kogo ma zaprosić, a kogo nie. Tym bardziej, no, być może, a to znaczy, że pani prezydentowa nie dorosła do tej
Grzecznie tak.
Prezentuje.
roli. Nie chciałbym tak mówić, bo to jest niegrzeczne. Wolę uważać, przez kurtuazję, wolę uważać, że jak ktoś coś robi, to zdaje sobie z tego sprawę, co robi. A jak nie zdaje sobie z tego sprawy, no to znaczy, że to dureń, to w ogóle nie ma o czym mówić, prawda?
Otóż, no i wreszcie, tu pewnym takim powodem, jak myślę, dla którego ta wojna wybuchła naprawdę, to było rzucenie hasła czwartej Rzeczypospolitej, które bezpieka chyba potraktowała serio, chociaż ono na to nie zasługiwało, ale bezpieka potraktowała serio i tu rzeczywiście ta wojna była naprawdę. Ale co się okazało? Jak Państwo pamiętacie, w styczniu 2007 roku premier Kaczyński zdymisjonował Ludwika Dorna z funkcji ministra spraw wewnętrznych, mianując na to stanowisko pana Janusza Kaczmarka. To przyznam się, że byłem zdumiony tą podmianką, dlatego że wystarczyło przeczytać powszechnie znany życiorys Janusza Kaczmarka, żeby nie mieć do niego zaufania. Jako do ministra spraw wewnętrznych, który ma takie zadania do wykonania, wysadzić powietrze układ. No i nie wiem, dlaczego pan premier Kaczyński to zrobił.
Miał nakazane pewnie.
Nie.
No to jak miał nakazane, to co jeszcze mu każą, wie pani, to aż strach pomyśleć, co mu jeszcze każą. Otóż dopiero się zreflektował chyba, kiedy pan Janusz Kaczmarek został przyłapany na tym, jak na 40. piętrze hotelu Marriott o godzinie 12 w nocy w Warszawie składa meldunek dzienny swojemu prawdziwemu zwierzchnikowi Ryszardowi Krauzemu. No to pan premier Kaczyński zrozumiał, że już za bardzo śmiesznie to wszystko wygląda.
To on był pupikiem Lecha Kaczyńskiego, ten Kaczmarek. Tam no chodził tam na urodziny w 80 latach.
Proszę pana, z tego wynika, że pan prezydent Lech Kaczyński wpadł w złe towarzystwo.
No pewno, że.
Bo jeżeli przyjaźnił się z Januszem Kaczmarkiem i z panem Kornatowskim, który już zupełnie, no to nie wiem, no to naprawdę nie wiem, co to miało znaczyć. No.
Necel, tam jeszcze Marzec, Necel.
Więc to są takie rzeczy, które pokazują, że no, zdarzają się wypadki przy pracy i tyle. Natomiast no, nawiązuję do pana, nie chciałbym pana tutaj tak zarażać jakimś cynizmem czy takim tym, ale powiem tak, że nie wszystko, co Lenin mówił, to było takie głupie. A co Lenin mówił? Ufać i kontrolować. O.
Ufać i kontrolować.
Proszę bardzo. Tutaj teraz proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie.
To Stalin mówił. To chyba nie, to chyba
Lenin, Lenin.
nie, Stalin.
Czy wie pan może coś,
Lenin, zawiera i zawiera. Zawiera, zawiera.
na temat sytuacji, jaka aktualnie rozgrywa się w Bułgarii? Chodzi mi o rozruchy. Możliwe, że państwo nie wiedzą. Protesty, tak? Protesty.
Tam jest Hiszpania.
Czy potrafiłby pan jakąś analizę na ten temat przeprowadzić?
Nie, nie, muszę się temu przyjrzeć.
Niestety nie.
Wolałbym się nie wypowiadać.
No to okej, to z drugiej strony, jak pan ocenia to, że te wydarzenia są w pełnej cenzurze medialnej w Polsce? Tej informacji nie ma. Ja, żeby się dowiedzieć coś o tym, muszę z pełnym obrzydzeniem wchodzić na stronę Komsomolskiej Prawdy.
Proszę pana, no nie trudno się domyślić tego.
Bo to prawda.
Przecież nie mówi się o sznurze w domu wisielca. U nas jest mnóstwo powodów do tego, żeby takie same wydarzenia miały miejsce, natomiast nie ma sytuacji rewolucyjnej. Znowu Lenin mówił, kiedy jest sytuacja rewolucyjna. Nie tylko wtedy, kiedy są obiektywne powody do niezadowolenia, bo jeszcze musi być jakieś państwo wpływowe, które jest zainteresowane zrobieniem przewrotu w tym kraju. Otóż problem polega na tym, że ta pierwsza część sytuacji rewolucyjnej jest, a tej drugiej nie ma.
Wszyscy po prostu zainteresowani, żeby było jak jest.
Proszę. Kolejna młodzież.
Tak jest.
Wspominał pan o rosnącym w siłę ruchu narodowym. Czy nie myśli pan, że być może Gowin nie został zdymisjonowany dlatego, że jeżeli prawicowy ruch narodowy urośnie w siłę, żeby wtedy zbudować prawicową przybudówkę partyjną, tak jak z lewej strony jest Palikot?
Ja myślę, że nie. Ja myślę, że nie, bo to wie pan, jak nastąpiła nominacja pobożnego posła Gowina na ministra sprawiedliwości, ja ją odczytałem jako taką aluzję ze strony, no nie tyle rządu, bo tam ja rządowi nie przypisuję zbyt dużej władzy, tylko ze strony tych ośrodków, które rząd kontrolują, że nie chcą wojny z episkopatem, że nie chcą wojny z Kościołem. Że dobra, proszę bardzo, tu nie chcemy wojny. Rozpoczynały się wtedy negocjacje na temat finansowania Kościoła, które się zakończyły, jak Państwo wiecie, porozumieniem na poziomie 0,5%, więc troszeczkę rząd tam dołożył. Druga sprawa, na której Kościołowi zależało, to było finansowanie in vitro z tego zapłodnienia w szklance z budżetu i związki partnerskie. I tu pobożny poseł Gowin stanął na wysokości zadania. Jak na razie udało mu się to, że niby jemu udało się zablokować.
Oczywiście to wywołało klangor i tak dalej, to w tej chwili już nie mamy większych zmartwień, tylko jakby tu dogodzić sodomitom, gomorytom, właściwie już wszystko mamy pozałatwiane, tylko to jeszcze trzeba załatwić. Już wtedy nastąpi era powszechnej szczęśliwości. Jak sodomici z gomorytami będą się tam na ulicy <laughs> tego sobie dogadzać. I no, ale to zawsze może się, i tu zapowiedź premiera Tuska, że w lipcu będą następne przetasowania, to jest sygnał, że no, jakieś ustępstwa muszą być. Jakiś kompromis musi być. Bo o co chodzi? Przecież premier Tusk, ja jestem przekonany, że podobnie jak on sam i tam redaktor Michnik, to już nie wiem, ale też mi się wydaje, że tymi wszystkimi sodomitami i gomorytami to głęboko pogardzają. Że to nie chodzi o to. Ja rozumiałbym determinację tych sodomitów, że oni na przykład bez rejestracji w urzędzie to nie mogą orgazmu osiągnąć. No to wtedy rozumiem, no tak, no to nie ma rady, trzeba ich rejestrować, bo tak to małpie okrucieństwo było, ale mogą, z tego co wiem, to mogą. Więc to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby w całym kołchozie było wszystko tak samo. No nie może być tak, że cały kołchoz tu śpiewa z jednego klucza, a tu nagle do Jarka jakaś tam całkiem co innego wyśpiewuje. No, kto to widział? Musi być tylko i episkopat, wiecie Państwo, to nie jest łatwe oczywiście. Dużo zależy od tego, kto zostanie wybrany papieżem teraz, czy jakiś szalenie postępowy kardynał, czy taki trochę zachowawczy.
Nic.
No, ale Stanisław Lem kiedyś napisał taką powieść, bardzo zresztą dobrą, polecam Państwu, pod tytułem Głos Pana. Głos Pana. Otóż on tam takie zdanie napisał w tej powieści, że nawet konklawę można doprowadzić do ludożerstwa, byle postępować cierpliwie i metodycznie. I to jest element takiego cierpliwego i metodycznego postępowania. Tym bardziej, że taka piąta kolumna w Kościele z roku na rok się rozszerza i rośnie w siłę. Ten wszystkie kościoły otwarte, tam ojciec Wiśniewski, tam wszyscy postępowi zakonnicy, tacy już niektórzy tam nie mogą wytrzymać i występują, ale inni jeszcze się trzymają, jeszcze tam zacisnąwszy zęby i tak dalej, licząc na to, że się uda zbudować żywą cerkiew w Polsce i w ten sposób pozbawić już naród nasz nawet pozorów przywództwa.
Znaczy chyba sprawa z tym ojcem. Państwo pozwolą, że jeszcze zadam, dopytam tutaj kolega tutaj, bo przewinęły nam się te nazwiska i okazało się tą ściemą, czyli Schetyna nam ucieka. Czy to jest faktycznie przeciwwaga dla Tuska w pana ocenie? Czy tam trwa walka pod dywanem, czy to jest kolejna ściema?
Proszę Państwa, rzecz, znaczy ja to tłumaczę w ten sposób, że to nie jest tak, że w Polsce jest jeden ośrodek władzy, jedna wataha bezpieczniacka. Nie. Jest kilka. Najlepszym tego dowodem jest to, że się nawzajem wycinają. Proszę zwrócić uwagę, w listopadzie 2011 roku, a jeszcze tu, bo nie dopowiedziałem na pańskie pytanie jeszcze jednej rzeczy. Otóż w listopadzie 2011 roku aresztowany został generał Gromosław Czempiński, twórca Platformy Obywatelskiej. Przecież generał Czempiński mówił otwartym tekstem, ile to rozmów i bliskich spotkań trzeciego stopnia musiał odbyć, żeby w ogóle Platforma Obywatelska zaistniała. Prawda? I nagle takie ojcobójstwo ze strony Platformy Obywatelskiej. Drugim takim wypadkiem to było samobójstwo generała Petelickiego bez udziału osób trzecich. Otóż warto się... A teraz właśnie próba tworzenia Europa Plus, w której nie chce wziąć udziału Leszek Miller. Może ja jestem nadmiernie podejrzliwy, ale w moim przekonaniu te wszystkie trzy wydarzenia mają ze sobą związek. Otóż po deklaracji prezydenta Obamy